Pan o nic nie pyta? Pana to nie interesuje, co? Ład, ładna pogoda dzisiaj. Choć właściwie chyba będzie padało.
Pański przyjaciel nie jest człowiekiem zdecydowanym.
Co może być gorszego niż mój los?
Mój los, proszę pana. Pański los wobec mojego to samo szczęście.
Naprawdę?
Tylko po to tutaj przyszedłem. Miejsce odpowiednie, ustronne. Pan mi niejako zabrał.
Moim zdaniem to właśnie błazen jest tragiczny i godny współczucia. Chcieć, starać się i nie móc to wcale nie jest wesołe, ale smutne.
Co to jest?
Mikrofon oczywiście.
Na podłodze?
Sprzątaczki nie wywiązują się ze swoich obowiązków, sir.
Pan mi nie wierzy?
Jeżeli wasza ekscelencja mnie o tym zapewnia, jakżebym śmiał.
Pańska ironia jest doprawdy nie na miejscu. Amelii, skończmy z tym. Chodzi teraz o coś istotnego. Prosiłem cię, bo...
Amelii? Do kogo pan ambasador właściwie się zwraca?
Do swojej żony.
W takim razie pomyłka. Przychodzę nie jako twoja żona, ale jako współobywatel jego ekscelencji.
My wiemy o was wszystko. A wy? Co wy o nas wiecie?
Co pan powie?
Zastrzelił się jeszcze tego samego dnia.
Czy pan nie chce brać udziału w tym... Jak w tym... Jak to się u was waży, nazywa?
Budowanie lepszego jutra?
O właśnie. Nie chce pan?
Nie.
Jest pan przeciwnikiem lepszego jutra?
Też nie.
Więc nie pojmuję, o co panu chodzi.